W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Matko Łaskawa, któraś pociechą Warszawy się stała, jej przedziwną tarczą i obroną, módl się za nami. Matko Łaskawa, któraś czarną zarazę uśmierzyła, gdy warszawianie po murach miasta Twój wizerunek nieśli, módl się za nami. Matko Łaskawa, któraś na znak wdzięczności patronką Warszawy i strażniczką Polski przez lud stolicy została obrana, módl się za nami. Matko Łaskawa, której obraz królewską koroną przez gospodarzy miasta został ozdobiony, módl się za nami. Matko Łaskawa, któraś także inne miasta Królestwa Polskiego od morowego powietrza uchroniła, módl się za nami. Matko Łaskawa, którą ocalone Wilno i Kraków za swoją patronkę obrały, módl się za nami. Matko Łaskawa, Strażniczko Polski, której w sierpniu 1920 roku lud stolicy swój los zawierzył, módl się za nami. Matko Łaskawa, Strażniczko Polski, któraś swym zjawieniem się pod Radzyminem i Ossowem bolszewików przepędziła, módl się za nami. Matko Łaskawa, Strażniczko Polski, któraś Warszawę, Polskę i Europę przed czerwoną bolszewicką zarazą ocaliła, módl się za nami. Matko Łaskawa, któraś podczas okupacji hitlerowskiej osadę Siekierki na miejsce swych objawień wybrała, módl się za nami. Matko Łaskawa, któraś jak Jonasz Niniwę Warszawę przed grożącym nieszczęściem ostrzegała, módl się za nami. Matko Łaskawa, któraś swój cudowny obraz z pożogi Powstania Warszawskiego uratowała, módl się za nami.
Matko Łaskawa, któraś odbudową stolicy ze zniszczeń wojennych kierowała, módl się za nami. Matko Łaskawa, papieskim diademem uhonorowana, módl się za nami. Matko Łaskawa, któraś w swym sanktuarium Jana Pawła II jako pielgrzyma dwukrotnie błogosławiła, módl się za nami. Matko Łaskawa, której pomocy od blisko 370 lat lud Warszawy wzywa, módl się za nami. Matko Łaskawa, która wszystkich strapionych pocieszasz, módl się za nami. Matko Łaskawa, w życiu i przy śmierci nadziejo nasza, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Módlmy się. Matko o łaskawości niewyczerpanej, przyczyń się za nami, którzy się do Ciebie z wiarą i gorącą miłością uciekamy. Amen.